Cześć! Jeśli kiedykolwiek czułeś się ciężko po posiłku, miałeś problemy z trawieniem lub po prostu chcesz zadbać o zdrowie swojego brzucha, to wideo jest dla Ciebie. Dziś opowiem o czterech produktach, które mogą znacząco poprawić Twój układ trawienny i sprawić, że poczujesz się lekko i zdrowo. Gotowi? Zaczynamy! Pierwszy krok to fermentowane produkty. Kiszonki, jogurt naturalny czy kombucha zawierają probiotyki, które wspierają zdrowie jelit. Probiotyki to dobre bakterie, które pomagają w trawieniu i wzmacniają układ odpornościowy. Spróbuj codziennie dodać do swojego posiłku coś fermentowanego. To mały krok, który robi wielką różnicę. Drugim krokiem jest błonnik. Znajdziesz go w owocach, warzywach, pełnoziarnistych produktach czy nasionach. Błonnik działa jak szczoteczka dla twojego układu trawiennego. Pomaga usuwać resztki i reguluje pracę jelit. Dla lepszego efektu spróbuj włączyć do diety takie produkty jak jabłka, płatki owsiane czy brokuły. Pamiętaj jednak, aby pić dużo wody. Błonnik działa najlepiej, gdy organizm jest odpowiednio nawodniony. Kolejnym krokiem jest imbir i zioła wspomagające trawienie, takie to jak mięta, koper włoski czy rumianek. Imbir działa przeciwzapalnie, łagodzi wzdęcia i poprawia ruchy jelit. Możesz dodać go do herbaty, smoothie lub po prostu rzuć mały kawałek przed posiłkiem. Zioła takie jak mięta czy koper włoski wspomogą trawienie, zwłaszcza po cięższych daniach. Ostatni krok, ale równie ważny – nawodnienie. Picie odpowiedniej ilości wody jest kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania całego organizmu, w tym układu trawiennego. Dodaj do wody kilka kropel cytryny, aby pobudzić enzymy trawienne. Pamiętaj, aby pić małymi łykami przez cały dzień, a nie tylko podczas posiłków. I to wszystko na dziś. Cztery proste kroki. Fermentowane produkty, błonnik, imbir i zioła oraz nawodnienie. Wystarczy je włączyć do swojej codziennej rutyny, a twój układ trawienny ci za to podziękuje. Jeśli podobało ci się to wideo, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych porad o zdrowiu. Napisz w komentarzu, które z tych produktów już stosujesz, a które planujesz wypróbować. Do zobaczenia w następnym filmie.